Siemaneczko w kolejnym odcinku Harry Potter i Kamień Filozoficzny. No, myślę, że bez zbędnego gadania wczytamy grę i ruszymy dalej. Gdzie my ostatnio byliśmy? Ale tutaj nic nie zrobiło. A, bo to jeszcze Lumos nie było zrobione. No dobra. No tak, musimy po tą gwiazdunię pójść. Ale Harry, niż w powietrzu stoisz. Dobra. I gwiazdunia. Kiciorek. O, tu coś mamy.
Flipendo!
To musimy zdobyć. To musimy zdobyć. Alohomora. Niam, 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 fasolki. No i teraz tędy nie przejdziemy. Będziemy musieli tam odwrotną stroną przejść. Tu mamy na dole to. Dobra. Dobra, na dół. Teraz poczekajmy aż to... Jak to się robi? Trzeci spada. Teraz ten spada, teraz wejdzie drugi spadnie. Zapewne. Tu trzeci spadnie. Dobra. O. Ła. Zapiszmy to. Czy to mi nie spadło? Nie, raczej nie. Dobra. Kolejne przejście, tak. No to przejdźmy. Tam dalej już nie przejdziemy. No raczej. Chyba że jakoś inaczej. No raczej, chyba że jakoś inaczej. Yeah. Dobra. Mamy tutaj teraz
That must be flobberworm mucus.
śluz gumochlonów. A czekajcie, tu coś... Tam coś było. Tam coś było. A ja chciałbym to.
Flipendo!
Uuu. Tam coś się stało. Tylko nie wiem co. I chciałbym się tego dowiedzieć. Chciałbym się tego dowiedzieć. Chciałbym się tego dowiedzieć. No właśnie, tędy sobie przejdę. O. Sprytne. Sprytne. Tu do góry. No kurde. No co jest? Nie działasz? O. I góra. Góra. Teraz tu tak. Co tu mamy? Nie wiem co. A! To się rusza. Fajnie. Pięknie. I pięknie. I kolejny zapis. Jest git. Tu tędy. Gdzie my teraz jesteśmy? Głupek przyszedł. Krwawy. Krwawy jakiś tam. On tam jakoś tak miał. Krwawy jakiś. Tu tędy przyszedłem. No ten on idzie tu teraz. To tutaj. O. O. Dzięki. Teraz ja bym chciał się tam dostać do środka. To na pewno jakoś się da. Dostać do środka. Co tu? Tu, tu, tu. Czekajcie, tam jakoś się da dostać do środka. Jak? Tu u góry jest balkon. Tam też jest balkon. Dobra. Wyczaję ten motyw. No. Idziesz. No. Tylko mnie nie dotykaj. Będę głupia. Kolejne fasole.
I co, gdzie on jest? Jakoś... Wow.
Ow!
Właśnie, głupku, musiałeś mnie dotykać. Jakoś tam trzeba dojść. Tylko jak? O, Lumos. Że tego nie zauważyłem. Właśnie. To jest to. Ha, ha, ha. No dobra. Czekajcie. To muszę wyczaić. Tędy przyszedłem. Są drzwi. A jak ja tam wejdę? Tam bym chciał wejść. Ale na razie nie dam rady. Dobra, idziemy. <sighs> Tu nic. Nic, dobra. Poczekamy. U la la la, a jak tam wejdę? O. Dawaj. No tam do góry jakoś nie wejdę, ale... Pięknie. Lumos. A, to jest kolejne. Coś mi się zdaje, że ja się stamtąd oddalam, a tam chciałbym zrobić tamto, ale trudno. Dobra. No mamy zapisa. Jak to teraz przejść? Dobra. No. Pięknie. Zapis. Tutaj. Chciałbym zobaczyć to. A. Takie jaja, takie jaja, takie jaja. Dobra, zanim tam na dół zajdę, poczekamy. Wow. Tego kubka. Co on tu? O właśnie.
Flipendo!
O! I karta czarodzieja. Z czasem jej nie mamy już? Taka jakaś dziwna. Teraz sprawdźmy to. Folio magii.
To jest ten. Hengist z Woodcroft. Średniowiecze. Wygnany z domu przez swych mugolskich prześladowców. Hengist przeniósł się podobno do Szkocji. Tam założył wioskę Hogsmeade. Obecnie za trzy miotły. Jest uważana za dawny dom Hengista. Okej. Jak jest uważana, to jest uważana. Zobaczymy, co tam dalej jest. Stop. Dawaj. Dawaj fasolę. I fasolę. Dobra. To idziemy. Z powrotem. Wyłaź! Krwawy baron. Ale krwawy baron, chodź tu. Dziękuję. To jest tu jakoś. Spróbujemy skoczyć. A, już nie skoczę. Dobra, jestem tu. Teraz... Dobra, wyczaiłem, o co mam. Tak dla pewności.
That must be Dittany.
Tak, dyptam? No to dyptam. I wróciliśmy.
Late again, you lazy boy. A further 3 points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must.
No pewnie, że dołączę. Mendo. Główne wejście do Hogwartu.
Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
Co ja muszę? Ja nic nie muszę, ja nic nie muszę. Dobra, a powiedz mi, gdzie jest ta toaleta dla dziewczyn? A. Pokażesz mi? Dobra. Czekaj, bo tutaj jest fasolka.
Nic nie ma. Nic nie ma. Lepiej sprawdzić. Ty tu gdzieś polazłeś? Czekaj, tu nic nie ma. Korytarz, ucieknij trollowi. Aha. No to będzie niezły pościg.
Harry, what's that smell?
Wow. Ty tak śmierdzisz.
This way, Harry.
Szybko, szybko. O, zapomniałem, żeby skakać. Zajebiście, nie? Jeszcze raz. Zapomniałem, żeby skakać.
Harry, what's that smell?
What's that smell? Wow.
This way, Harry.
To uciekamy! Wow! Nie zbiorę wszystkich. Nie zbiorę wszystkich. Wow! I spadłem. Kurde. Dobra, what's a smell? Nie chcę tego.
Harry, what's that smell?
Najpierw środek, potem lewa. No to ciężko się tyłem, że tak powiem, kieruje.
This way, Harry.
No. Wow. Bierz, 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 leć, teraz tu leć. Nie tą, widzicie? To jest teraz perspektywa odwrócona. Ja nie wiem, jak mam biegać. O, jakoś biegnę. O, ratunku! Troll mnie goni! Ludzie! Ludzie! Pomocy! Ludzie! Ratować! Jakoś nie idzie mi najgorzej. Żebym czasem nie... Właśnie. Fraps mi przeszkodził. Wow. Zapis, dobra. Całe szczęście. Ratunku! Co teraz? Uff. Oj.
The troll is enormous!
Co trzeba mu zrobić?
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him in the head.
Walnęło go w łeb.
Wingardium Leviosa! Cast your Flipendo spell to keep that junk from hitting us.
O kurde.
Wingardium Leviosa!
Nie ma. Wow, dostałem. No dobra, Ron, rzucaj tą maczugę.
Wingardium Leviosa!
Kurde, bo on spadnie.
Wingardium Leviosa!
Dobra. No. Kurde, no nie daję rady.
Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa!
No. No i...
Wingardium Leviosa!
Dalej.
Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa!
Kurde, coś ciężej.
Wingardium Leviosa!
Kurde.
Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa!
Kurde, no nie mogę.
Wingardium Leviosa!
No. A ten troll skąd się on tu znalazł, moim zdaniem? No dalej, rzucaj tą maczugę mu w łeb. Rzucaj. A ile mam tych flipendo rzucić?
Go! Flipendo! Flipendo!
Zostaw łeb!
Hermione, are you all right?
Thanks for saving me. Is he dead?
I think he's just been knocked out.
Come on, let's get out of here.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts. Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
Up. Welcome to Quidditch!
A, ktoś dzwoni?
I'm your commentator, Lee Jordan. It's Gryffindor versus Ravenclaw.
Ja zaraz wracam. Dobra, jestem. Tak, dziś Gryffindor gra z Ravenclawem.
Let's play Quidditch!
Kurde, nie lubię Quidditcha.
There's the snitch!
Jak to się teraz tutaj ruszało?
Here comes the Ravenclaw Seeker!
A, czekajcie. A, tu jest, dobra.
Ravenclaw in possession!
A, miałem to coś. Nee. Tu jest.
Here comes the Bludger! Bludger! A near miss for Potter!
A, to nie jest to. A gdzie jest ten znicz? Tu jest.
Nice block! Sent his way by Fred or George Weasley. I can't tell which. Here comes Potter! Look at those Seekers go! Come on, Harry! Sorry, Professor. Oh!
Kurde, zaraz padnę.
The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter! Oh, that was close! Potter is so close!
Bierz, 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 bierz.
Stay on target.
Ach.
Oh, successful.
Dobra, ja muszę znowu ZW, bo ciągle tylko dzwonią do mnie.
Look at Potter go!
Zaraz wracam.
Dodges a...
Dobra, już jestem. Dalej ten znicz musimy głupi. Gdzie on jest? Złapać. Gdzie ten znicz?
Come on, Potter. Don't give up now.
A, mam go, dobra, widzę go.
Potter's seen the snitch.
Widziałem bynajmniej.
Come on, Gryffindor! Oh, sorry, Professor.
Dobra, widziałem.
Amazing skill. Potter's moving in for the kill.
Potter's gaining. A near miss for Potter.
Gdzie on jest? Tu jest ten znicz, tu jest.
This is amazing.
Bierz go, brać go, brać go, brać go.
He's getting closer.
Brać go.
I've never seen such flying.
Mam go.
Stay with it, Harry.
Yeah!
Wonderful. A perfect catch.
Mój jest.
Potter brings it home for Gryffindor. Gryffindor wins again.
Yeah, wins again.
My name's Lee Jordan, signing off.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw.
Yeah.
Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's hut, trying to convince him that he couldn't keep Norbert, his beloved dragon. Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed. Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. "It's an invisibility cloak," said Ron. "They're very rare." There was a note with the cloak. "Your father left this in my possession," Harry read. "Use it well. A very Merry Christmas to you." Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped him prepare for the climb up the tower. "Be careful, Harry," said Hermione. "You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you."
Aha.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs. Norris.
What's that?
To jest to teraz. Kurde, jak ja tego nie lubię. Nie lubię tego, ludki, nie lubię tego. Nie lubię to. A, tutaj jest ten, dobra. Tutaj jest to. Ja zaraz do was wracam. Dobra, jestem. Jak będziecie słyszeć jakieś hałasy, to rodzinka wróciła i... No niestety nic na to nie poradzę. Nie powiem im przecież, żeby się ucieszyli, nie? Bez jaj. Dobra. O, tu idzie? Nie. Zapiszemy.
Dobra, zapisaliśmy. I w tym momencie zakończymy dzisiaj nasze zmagania, ponieważ jest zapis. I o to mi właśnie chodziło. Więc jeśli się podobało, mimo tych przerw, ale no, nie z mojej przyczyny, niestety, więc sorry za to bardzo. Jeśli się podobało, ocencie film, zapraszam do komentarzy, co poprawić, czy w ogóle coś poprawić, czy jest git, czy jest tak dalej i tak dalej. No i do następnych moich serii, do tej serii. Na razie, cześć!